Nagrywa się? Dobra. Jesteśmy ponownie w Dartmoor, w części północno-wschodniej czy zachodniej?
Tak, wschodni.
Wschodniej. Właśnie zbliżamy się tutaj do jednego z największych kamiennych kręgów na Dartmoor, czyli Scorhill. Ma on średnicę chyba ze trzydzieści pięć metrów. Zaraz to sprawdzę dokładnie, bo nie pamiętam. Jest niedziela rano, godzina dziewiąta. Nie jest zimno. Znaczy może trochę jest, ale nie ma śniegu. Ale co najważniejsze, nie wieje. A tutaj przed nami jest właśnie ten krąg. Jeden właśnie z największych w Devon. Podobno drugi co do wielkości. Tutaj te kamienie ustawione. To jest tutaj właśnie największy, największy z tych głazów. Tutaj właśnie na środku tego kręgu, jak się stanie, to w czasie Nocy Świętojańskiej słońce podobno zachodzi właśnie dokładnie nad szczytem tej, tego największego kamienia. Czyli właśnie tego tutaj. Trochę dronem polatane. No teraz idziemy dalej w stronę strumienia. Tam są dwa kamienne mosty. I jest też jedna tajemnicza skała, której nazwy właśnie nie pamiętam. I nie mogę sprawdzić, ponieważ tutaj nie ma żadnego zasięgu. Nie wiem, czy to w tym kole tylko, czy, <laughs> czy ogólnie. No nic, trzeba iść dalej. Tutaj taki mostek jest. Ze skały. Kamienny.
A przed nami właśnie głaz Dolmen. To taki starożytny głaz tutaj. Legenda głosi, że niewierne żony i jakieś wściekłe dziewice musiały tutaj się wykopać trzy razy i obiec ten głaz. I te, którym nie zostały odpuszczone grzechy, były tutaj zabijane przez kamienie. Jak tam jest?
No nie jest tak jakby naturalnie wyżłobiona.
Nie?
Patrz, tu z tej strony tak jakby jest doklejona.
Zaraz zobaczę. Tak to wygląda z bliska tutaj. Ciekawe. To jest strumień. Tutaj kolejny mostek. Taki podwójny. Fajnie to wygląda. Pomacha ręką. <laughs> Spoko. Tutaj barany, owce, do strzyżenia, wszystko. Całe stado jest. Morning. Po jakie piękne są. Oj! Nie uciekać. Nie uciekamy. Tutaj kolejne artefakty z przeszłości. Jest to Showell. Jak się nazywa to miejsce. To jest taki ciąg kamieni ustawionych. To jest kolejny rządek kamieni. Tam są to, co mijaliśmy. Tam jest góra Kestrel Rocks. A my tutaj właśnie idziemy teraz pod górę. Wzdłuż tych kamieni. Do wielkiego stojącego, stojącego obelisku. Nieźle póki co, nie? Nie pada, nie wieje.
Pogoda sprzyja.
Jak zawsze. A tutaj przed nami kolejny artefakt z przeszłości, czyli Longstone. Taki wielki monument stoi. Może nie aż tak wielki, ale jest, no mały nie jest w każdym razie. Longstone. Tak coraz bliżej. Ma ponad dwa metry, około trzech może mieć, nie?
Trzy na pewno.
Fajnie wygląda.
Ja mam metr osiemdziesiąt.
To on ma no pra prawie cztery metry. No może nie, no trzy i pół, trzy, koło trzech.
Co tego? G P.
G P?
Cokolwiek to znaczy.
Tam za mną Longstone, a tutaj przed nami idziemy właśnie teraz na Kestrel Rocks. Taka fajna góra z dobrym widokiem na okolice. Wszędzie jakieś błoto, błota, bagna, ale dajemy radę. Błoto, bagno, wszędzie mokro. A tutaj przed nami już jest właśnie Kestrel Rocks. I okazuje się, że ta skała jest tutaj potężna. Myślałem, że jest mała. W sumie na mapie było wszystko takie małe i płaskie, a tutaj w rzeczywistości jest o wiele lepiej. Dlatego zawsze lepiej wyjść z domu, aniżeli siedzieć tam i oglądać telewizję. A wokoło taka panorama. Trochę niebo zachmurzone, ale trudno. I tam z tyłu Kestrel Rocks. Wchodzimy na górę właśnie już teraz. Tutaj to interesująco wygląda. Tak jakby, nie wiem, to był jakiś mur czy coś. Ale murem to to nie jest. Po prostu skała jest tak popękana w taki ciekawy sposób. Tutaj takie fajne skałki. No to troszkę wieje. Jak tam jest na górze? Wieje? Troszkę?
Chodź, bo jest tu ciekawa sprawa.
Na pewno, idę właśnie. Tutaj na górze jest taka ciekawostka. Taki mały zbiornik wodny, oczko wodne. Tutaj te skały. Panorama. Ale tutaj to miejsce jest ciekawe. Kestrel Rocks to się nazywa. Tutaj taki wspaniały widok na tą skałkę tak porytą. Coś pięknego. Niesamowite to jest. Tu wchodzę do góry.
Ciekawe, nie? I to jest podobno wszystko zrobione w sposób naturalny. Przez, poprzez wietrzenie tych skał. Tutaj jeszcze kolejne ujęcie na Castle Rocks z tej strony. A my teraz idziemy na kolejną skałkę. Nie tak wielką, ale myślę, że tak warto się przejść. Tutaj koniki stoją. Takie ładne, białe, piękne. Brązowe kasztany. Piękne koniki tutaj. O, patrzą się. Pozują ładnie. Tutaj następny.
No patrz, w ogóle się nie boi.
W ogóle.
Mam to zęby ma duże, nie podchodzę.
Lepiej nie, bo jak ugryzie, to... Znaczy gorzej jak kopnie. Oj, patrzy się. Fajne.
Parcie na szkło.
A przed nami skała o nazwie Middle Tor. Taka pojedyncza tutaj chyba. Zobaczymy, co tam będzie widać z niej naokoło. Też to wygląda interesująco. Ładnie się prezentuje. Wchodzisz tam? Czy nie bardzo? <laughs> No a na górze jest jakaś owca, czy to baran. Patrz, patrz jak kica. Na samą górę. Uciekła? Są barany, są owce. Tutaj jest wejście na górę? Chyba tak.
Nie lepiej wyjść.
I tutaj na szczycie Middle Tor jest to samo źródełko, co na poprzednich górach. Czyli na Castle Rocks. Jest taka, nie, taki żłób wodny z wodą do picia. Tutaj często wchodzą jakieś barany, owce i piją z tego. A my powoli zawijamy chyba już gdzieś w drogę powrotną. Tutaj po drodze mijamy kolejne wykopaliska archeologiczne. To jest jakiś taki stary kamienny krąg, gdzie prawdopodobnie była jakaś osada kolejna.
Takie kamienie właśnie. Wokoło, jedno, drugie. To ja wchodzę do środka teraz. Tu w środku jest taki mniejszy krąg. Interesujące miejsce. A wszystko to przy takiej starej małej wiosce Gidleigh. Tam, gdzie właśnie zaczęliśmy dzisiejszą wyprawę. W stronę pierwszego kamiennego kręgu na Scorhill. I tam na horyzoncie jest właśnie góra Kester Rocks. Idziemy już powoli w stronę wioski Gidleigh. Musimy przekroczyć strumień.
Spokojnie.
Schodzimy taką drogą, jest trochę ślisko. Na dole jest mostek. Tak, żeby nie zjechać, bo jest błoto, jest ślisko. Tutaj za mną taki powycinany las cały. No cóż. A tutaj nasz mostek. Co my tutaj mamy? Jakąś starą koparkę. Opuszczoną dawno temu. Opuszczona dawno temu kopareczka. Tu łopata. No tak, to jest zrujnowane całe, nie? Tutaj banek z paliwem stoi. Tutaj ta koparka. Opuszczona. Takie to cudo w tym lesie można znaleźć. Tutaj taki zielony las, wszystko jest pokryte mchem zielonym. Wow. A my właśnie wchodzimy dzisiaj na ostatnią górę o nazwie Gidley Tor. Musieliśmy tutaj przejść przez taki gęsty las pod górę. Tam powy-, powycinane, połamane drzewa. Jestem już na górze. Tutaj tradycyjnie wodopój, oczko wodne na samej górze tej góry Gidley Tor. Tutaj taka panorama. Tam na horyzoncie jest ta góra, przed, na którą właśnie, na której właśnie przed chwilą byliśmy, czyli jak to się, jak to się nazywało?
Na K. K.
K...
Kantor? K.
Kentor Rocks bodajże. Nie pamiętam już teraz nazwy, no.
Też właśnie.
Nie pamiętam nazwy. Tutaj taka panorama.
Czyli kolejny szczyt zdobyty. Nie było tak źle, ale zawsze warto gdzieś tu wejść.
Dobra, idę. Idę do bunkru.
A tam jest jakiś bunkier, czy tam budynek. Idziemy to sprawdzić teraz. A tutaj są jakieś takie zabudowania. Nie wiadomo, co to jest. Jakieś pozostałości czegoś. W środku to jakiś odpływ. I właśnie w środku tego, tego czegoś. A teraz już właśnie powoli wracamy w stronę parkingu samochodu. I czeka nas jakaś godzinna jazda z powrotem do, do Plymouth. Czyli kolejny fajny, udany dzień na Dartmoor. Pogoda może nie była jakaś tam rewelacyjna. Było troszkę błota, ale na szczęście nie padało. Nie wiało aż tak. Troszkę żałuję, że nie było śniegu, no ale trudno. Może spadnie za parę dni.